Dzień dobry, witajcie. Moi drodzy, jak tam Wasza kondycja ogrodowa? Ja osobiście czuję się jak ryba w wodzie, bo przebywam w moim ulubionym środowisku naturalnym, jakim jest ogród. Żadne inne miejsce nie sprawia mi tyle radości i satysfakcji, co te 29 arów naszej działki. Żadne zakupy, żadne wyjazdy nie są mi potrzebne do szczęścia, gdy wokół wszystko się zieleni, rośnie i rozkwita z dnia na dzień, a nad głową latają rozśpiewane ptaki i owady pożyteczne. Ogrodowe prace idą jak z płatka, gdy oczyma wyobraźni widzimy przyszłe efekty swojej pracy. Nawet nielubiane przez większość ludzi pielenie, czyli odchwaszczanie, idzie szybciej, gdy powiemy sobie: okej, zarosło jak licho, ale kiedy skończę, na światło dzienne wyjdzie tylko to, co dobre i pokażą się cudowne kępy pożytecznych roślin, a całe zielsko padnie zemdlone. Tak, moi drodzy, musimy się jakoś z humorem pocieszać, bo cóż innego poradzić. Jeśli ogród jest duży, a rabat ozdobnych wiele, jeśli brakuje funduszy na tony mielonej kory czy kompostu do wyściółkowania, to ja Wam polecam sprawdzony i wypróbowany sposób na chwasty. Dawno temu kupiłam środek o nazwie Hake. Po zastosowaniu efekt utrzymuje się przez 2-3 tygodnie i jest on całkowicie naturalny, ekologiczny, przyjazny dla zwierząt, a do tego znacznie poprawia naszą kondycję fizyczną. Same plusy tego zakupu, a wystarcza na całe lata. Wybaczcie mi ten clickbaitowy tytuł filmiku, ale nie mogłam się po prostu oprzeć. Stwierdziłam, że chociaż jeden musi taki być, bo na normalnych tytułach filmików to się teraz nie ujedzie. Wszędzie tylko super patenty, złote środki, hity, rewelacje, życiowe triki, sprawdzone metody. Tylko tak, a nie inaczej. Tylko teraz, o tej porze, a efekty Cię zaskoczą i z podziwu nie wyjdziesz, a sąsiedzi wręcz wyskoczą z butów z zazdrości. Oj, kto z nas nie nabiera się na te chwytliwe tytuły? Do jakiegoś momentu też oglądałam wszystko, co popadło, ale później nastąpił przesiew youtuberów na rzecz kilku tylko ulubionych i to też nie znaczy, że oglądam nałogowo wszystko, co wrzucą do sieci. No, taka jest prawda.
Kolorowe, lukrowane produkcje są fajne w wizualnym odbiorze, ale dla mnie osobiście w przekazie wiedzy ogrodniczej niepodważalnym numerem 1 był świętej pamięci pan Grzegorz z Zielonego Pogotowia. Znaliście go doskonale, a kto jeszcze nie zna, to na pewno prędzej czy później trafi na jego filmiki. Bezcenna wiedza i prosty sposób przekazu. Coś niesamowitego. Osobiście nie znałam pana Grzegorza, ale na wieść o jego chorobie i śmierci popłakałam się jak dziecko. Tak, jakby to był ktoś z bliskiej rodziny. Może to dziwne, ale dowodzi, jak bardzo był ceniony i bliski, mimo żadnych przecież osobistych więzów. Rzadko się spotyka takich ludzi, dlatego odejście pana Grzegorza zasmuciło na pewno tysiące takich ogrodników, amatorów jak ja. Pozostawił po sobie setki filmików nagranych przez córkę, panią Michalinę, i z tego będziemy wszyscy korzystać, dopóki YouTube będzie istniał. W tym momencie zrobiło się nieco smutno, ale czasu nie cofniemy. Trzeba żyć i działać dalej, więc wracamy do mojego filmiku. Prosiłam Was o podpowiedzi co do ciekawych, łatwych w uprawie, małych drzewek lub krzewów ozdobnych. W komentarzach zasypaliście mnie propozycjami mniej i bardziej znanymi. Były buki, klony, derenie, wiśnie, świdośliwy, bzy, lilaki, perukowce, krzewuszki, berberysy, jabłonie ozdobne, czeremchy, tawuły, jaśminowce, żylistek, guzikowiec, jarząb, kaliny, głóg, judaszowiec, oczary, tamaryszek, forsycje i wiele innych, o których teraz pewnie zapomniałam, ale jedna pani wymieniła ognik. No i mnie olśniło. Tak, będzie ognik szkarłatny. Krzew liściasty, ciernisty, po części zimozielony, dorastający do 3-4 metrów wysokości, na szerokość około 1,5 metra. Formy prowadzone naturalnie, czyli niestrzyżone, mają nieregularny pokrój, a same gałęzie pokryte są ostrymi kolcami. Liście lancetowate, ciemnozielone. W łagodne zimy pozostają na krzewie.
Ognik kwitnie drobnymi, niepozornymi, biało-kremowymi kwiatuszkami zebranymi w baldachogrona, które są uwielbiane przez pszczoły. Najbardziej ozdobny nie jest jednak z tych kwiatów, ale z owoców. Są to około 5-milimetrowej średnicy jagody, które w zależności od odmiany mogą mieć barwę żółtą, pomarańczową lub czerwoną. Owoce ognika są uwielbiane przez ptaki, ale jeśli wszystkiego nam nie objedzą, to mamy wtedy fantastyczną ozdobę zimowego ogrodu. Ognik jest krzewem łatwym w uprawie. Najlepiej rośnie i kwitnie na słonecznym miejscu. Dobrze czuje się w gliniasto-piaszczystej glebie, ale super poradzi sobie z okresową suszą. Znosi także miejskie zanieczyszczenia powietrza. W czasie mroźnych zim liście brązowieją i opadają, ale wiosną ognik szybko odbija. No i jest mrozoodporny. Cięcie ogników szkarłatnych wykonuje się w marcu, usuwając martwe lub uszkodzone pędy, a jeśli chce się go formować, to wtedy zaleca się cięcie dwukrotne, w czerwcu po kwitnieniu i w końcu sierpnia, aby krzewy zagęszczały się od samego dołu. No i teraz tak, muszę Wam powiedzieć, że kiedyś miałam jednego ognika, ale pech chciał, że rósł on na linii strzału krawężnika podjazdu i trzeba go było przesadzić. Tego zabiegu niestety nie przeżył z racji 1,5-metrowej wysokości, ale teraz jego następcom zafunduję super, hiper, ekstra miejsce i niech one sobie rosną w siłę. Pojechałam do lokalnej szkółki i kupiłam fajne egzemplarze po 20 zł. A ponieważ były w trzech odmianach, więc <laughs> odjechałam swoim scenikiem wypchanym 12 krzewami. Ledwo mnie było widać w tych chaszczach, ale uradowana po uszy, jeszcze tej samej soboty posadziłam moje nowe nabytki po 3 sztuki na każdej części wywijasów. I niech rosną zdrowo. Niech karmią zimowe ptaszęta, a jeśli one wszystkiego nie objedzą, to ja będę zachwycać się widokiem tych właśnie <laughs> ognikowych jagód na krzewach. Tak oto zakończyłam zadrzewianie rabat. Myślę, że chyba na razie wystarczy. A teraz zobaczcie. Tak wyglądał ten teren w dniu sadzenia bylin, a tak wygląda aktualnie.
Jeśli filmik się podobał, to lajkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze, bo zawsze wszystkie chętnie czytam i w miarę możliwości odpowiadam na pytania, a jeśli ich nie ma, to zostawiam serduszko. Za dziś dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego filmiku. Cześć!